Szczęść Boże, bracia i siostry. Jesteśmy już w Wielkim Tygodniu. Mamy poniedziałek i wczytujemy się w Ewangelię Świętego Jana w dwunasty rozdział, który opowiada nam o uczcie w Betanii. Jeśli chcesz wiedzieć, co tam się wydarzyło podczas tej uczty, to proszę, zostań krótką chwilkę ze mną. Oczywiście można powiedzieć, że u podstaw całego tego wydarzenia było wskrzeszenie Łazarza i chęć uczczenia Jezusa, no właśnie za ten wielki znak, który uczynił, że przywrócił człowiekowi życie, prawda? Po trzech dniach spędzonych w grobie, gdzieś od wchłani po prostu śmierci. Czyli intencja spotkania była niezwykła, niezwykła. I na tym tle pojawiają się nam dwie postacie, które wychodzą jakby przed szereg. Judasz i Maria. Judasz wydaje mi się, że reprezentuje <clears throat> takich chrześcijan, którzy mimo tego, że byli z Jezusem, bo on jako apostoł spędził z nim wiele dni, mógł go poznać, tak powiem, lepiej i głębiej niż, no właśnie, ci uczniowie, którzy okazjonalnie mieli możliwość spotkania się z nim. A jednak nie dostrzegł w nim czegoś niezwykłego i, i nie stał się lepszym człowiekiem dzięki temu. Choć nosił takie zaszczytne imię ucznia Pana Jezusa, wybranego apostoła, a mimo wszystko się nie zmienił. Nie, gdzieś tak nie wzrósł miłości ku niemu samemu, ale wciąż zależało mu po prostu na tym, co takie światowe. W tym sensie, że zależało mu na pieniądzach, bo został tak skomentowany, że olejek, który wylała Maria na jego stopy, był cenny, prawda? I on powiedział, że trzeba było go rozdać ubogim, znaczy pieniądze, które otrzymaliby za sprzedaż tego olejku, bo chciał sobie coś tam ukraść, zabrać dla siebie. Więc nie docenił miłości Boga, a choć przy nim był, a wolał wybrać po prostu pieniądze, które, jak wiemy, go zgubiły, prawda? trzydzieści srebrników go zgubiło, ale o tym jeszcze będzie. Natomiast Maria jest tą, która była słuchana zawsze słowa Jezusa Chrystusa. Siedziała u niego stóp, a na dzisiejszej uczcie leży wręcz u jego stóp, wylewając olejek nartowy na jego stopy, wycierając je własnymi włosami. Włosami. Więc chcę przez to powiedzieć, że Maria wzrosła w miłości. Jak jeszcze czytamy, że ona ten olejek zachowywała specjalnie jakby na Chrystusa pogrzeb, przeczuwając, że kiedyś to się po prostu wydarzy, że to się po prostu wydarzy. Może trzymała ten olejek rok, może dwa, może, może i po prostu dłużej. Ale wiedziała, że chce z nim zrobić coś wyjątkowego, aby w wyjątkowy sposób pokazać swoją miłość ku Chrystusowi. I gdy nadarzyła się okazja, to ona właśnie to zrobiła. I to bardzo dotknęło serce Chrystusa, ponieważ powiedział, że jak długo będzie głoszona Ewangelia, tak długo On będzie o tym po prostu mówił. Więc moje zadanie dla mnie i dla ciebie dzisiaj jest takie. Jak bardzo kochasz Boga, w jaki sposób jesteś gotowy Mu, tak powiem, w jaki sposób jesteś Mu gotowy okazać swoją miłość, która może będzie szokująca dla tego ludzi tego świata, ale będzie wypływała z głębi twojego serca. Będzie takim aktem miłości, o którym Bóg powie, aby o nim opowiadano tak długo, jak długo będzie głoszona Ewangelia. Z tym nas dzisiaj zostawiam. Do zobaczenia jutro.